Tutaj widać chyba jeszcze ślady tego, jakie powietrze było na Śląsku. To jest całe czarne wręcz. Czarne, porośnięte jakąś grubą warstwą jakiegoś nalotu. Śląski Jezus. Musiała tutaj przed wojną mieścić się bardzo porządna firma robiąca detale z lastryka, bo znalazłem też drugą rzecz jeszcze lastrykową, pozostałą. Na pewno przedwojenna, już tablica gdzieś zginęła. Tylko fragment napisu. Jak dla mnie jest to zabytek, który powinien być chroniony. Naprawdę zwróćcie uwagę na takie rzeczy, bo to jest coś totalnie nietypowego. Zabytek nie musi być z kamienia, może być też z lastryka, czemu nie? Zupełnie nietypowa rzecz. Pierwszy raz widzę tak dostojne, antyczne rzeźby z lastryka. A Jezus bardzo pięknie wyrzeźbiony, prawdopodobnie z piaskowca jakiegoś rodzaju. Bardzo piękna twarz, bardzo ładna rzeźba. Warto by było coś takiego ochronić, naprawdę, bo to się całe sypie. Trzeba by było to jakoś zabezpieczyć.